A ja zrobię inaczej. Co dwa tygodnie, albo nawet co tydzień, jak będzie taka potrzeba, zwołował Radę Gabinetową, cały rząd będzie do mnie przyjeżdżał na to, żeby ze mną porozmawiać, prezydent prowadzi spotkanie Rady Gabinetowej i po kolei będę odpytywał każdego ministra, nad czym on teraz pracuje, jakie ma projekty ustaw i jakie tam są zapisy. I od razu im będę mówił, jeżeli ten zapis zostanie, albo jeżeli nie zostanie zmieniony tak, jak ja chcę, to możecie sobie nad tym pracować bez znaczenia i tak tego nie podpiszę. Dzięki czemu jako prezydent tak naprawdę będę prowadził pracę tego rządu i będę mówił od razu na czy mogą pracować nad czym nie, bo jest to kompletnie bez sensu. Dzięki temu prezydent po raz pierwszy będzie miał wpływ na proces legislacyjny w Polsce, na stanowienie prawa, na kierunki działań tego rządu. Czyli znaczy co, rozepchnie się pan, jeśli chodzi o uprawnienia? Tak się rozepchnę, jak jeszcze nikt się wcześniej nie rozepchał. To będzie bardzo aktywna prezydentura. Dobrze, ale równie dobrze premier i ministrowie, którzy będą uczestniczyć w tej Radzie Gabinetowej, mogą powiedzieć, panie prezydencie, pan to sobie może gadać. Ja to sobie mogę podpisać albo nie, więc jeżeli nie podpiszę, to oni sobie mogą dopiero gadać i nic z tym nie zrobię.